Cześć moi drodzy, ja jestem NoName, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam was serdecznie w drugim vlogu na kanale. I każde wstępy z takich filmików chyba będą w tej oto ulicy, dlatego że tutaj się nie wyróżniam, nikt mnie nie widzi i mogę sobie z wami swobodnie rozmawiać. Chyba że udam się do tutejszego lasu i tam wtedy też będę mógł takie filmiki dogrywać. Ale nieważne, przejdźmy do meritum. W dzisiejszym materiale zobaczycie podobny vlog do poprzedniego, czy też pokaz tego, co udało mi się zobaczyć. Jest to podróż tutaj z naszym pracownikiem miejscowym do jego miejsca zamieszkania. Zobaczycie sobie podróż samochodem, czy tutejszym matatu, tak zwanym autobusem, w którym naprawdę dzieją się różne rzeczy, ale o nim dokładnie powiem wam w kolejnych materiałach. Zobaczycie też, to są takie małe slumsy, to nie są te główne slumsy, do których też się udam, żeby wam pokazać. Zobaczycie tutaj mniejsze slumsy, byliśmy też specjalnie w sklepie. Może to działa tak, że my go zabieramy, jedziemy do niego, do miejscowości, idziemy do sklepu, robimy mu zakupy i dzięki temu on wybiera co chce, my się składamy i mu płacimy. I potem w tym sklepie też zakupiliśmy sobie zestaw słodyczy, dużo cukierków, wszystkiego, żeby rozdać to dzieciom. Zobaczycie też to na materiale. Jest to dość taki moment trudny i powiem wam, że będąc w takim miejscu, człowiek jest w stanie sobie przewartościować wiele różnych kwestii. Zobaczycie też troszeczkę urywek z miejsca zamieszkania tutaj naszego miejscowego kolegi. W środku nie nagrywałem, nie chciałem tego pokazywać z szacunku też po prostu i z prywatności, ale zobaczycie mniej więcej okolice, jak to wygląda, jak ludzie tutaj żyją, co się dzieje za dnia, jak to wygląda też w nocy. Tyle, ile mogłem pokazać, to tyle pokazałem. Dokładne wyjaśnienie tego właśnie, jak oni tutaj żyją i to, co udało mi się porozmawiać właśnie tutaj z nim, jak zarabia, jakie są koszty utrzymania, co ma w mieszkaniu, jak wygląda ich codzienne życie. Zobaczycie w osobnym takim vlogu, bardziej pogadanym, do którym udam się do parku i tam wam wszystko dokładnie opowiem i też odpowiem może na niektóre kwestie, które zadacie teraz tutaj w komentarzu. Piszcie, co byście chcieli się dowiedzieć na temat tego materiału, w którym zobaczyliście te wszystkie elementy. Z miłą chęcią służę tutaj pomocą i moją wiedzą, którą nabyłem w tym miejscu. Jeżeli uda mi się więcej rzeczy zobaczyć, to też wam będę tutaj pokazywał. Tak więc zapraszam serdecznie was do oglądania i taki krótki wstęp, żebyście wiedzieli, o co w tym materiale chodzi.